Panie Przewodniczący, Panowie Prezydenci, Wysoka Rado. Trudno się nie zgodzić z Panem Bohanyszem, że może mieć wątpliwości jeszcze, czy spółka jest potrzebna piłce nożnej, piłce ręcznej, czy też nie. Ale jest jeden argument niepodważalny. Dzisiaj na tej sali mamy przedstawicieli stowarzyszeń, głogowskich obiektów sportowych, przedstawicieli kancelarii prawnej. Mam nadzieję, że żadnemu radnemu nie szkoda godziny dwóch poświęcenia na ten temat. Absolutnie nie jestem zwolennikiem, że...